Tak jest. No i słuchajcie, przeuroczo. Kolejne tereny są nasze. Dobra. A więc zakończę bitwę.
Waiting for orders.
Oczywiście okupacja tych ziem, jak żeby inaczej.
At your command.
Mamy rangę wodza podniesioną.
Commander.
Tutaj przywódca, rzecz jasna. Yy, dobra. Co byśmy tu mogli zrobić? Musimy to oczywiście przekształcić coś sensownego. Ja myślę, że tutaj będzie cywilna. To trzeba zniszczyć. Yy, forum publiczne przekształćmy. Yy, tutaj może sobie zbudujmy... Hmm. Opracowywanie technologii. To byłoby dobre, muszę przyznać. Tutaj byśmy mogli... A zróbmy sobie handlarza winem. Czemu nie? To trzeba zniszczyć. No to też sobie zniszczyć. Tutaj zbudujemy sobie na miejscu tego, zbudujemy sobie... Mm, co to też mi nie jest potrzebne. Już mamy forum. Jedno starczy. Tak, zbudujemy sobie świątynię tam.
Ready for orders.
No słuchajcie, poszło to, poszło to jakoś. Tak więc słuchajcie, Korsyka i Sardynia są nasze. Tutaj są niedobitki sił wroga. One raczej nie będą tutaj stawiać nam oporu. No i słuchajcie, będziemy lądować w Afryce. Będziemy lądować w Afryce, nie ma innego wyjścia. Więc słuchajcie, będziemy lądować pod Kartaginą. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Hmm. No jestem ciekaw, jakiego, jaki ruch teraz wykona Kartagina.
Okej, oni tam przerzucają po więcej swoich sił, mam wrażenie. Umowa handlowa rozwiązana, to mi się nie podoba. Może z Armenią byśmy się mogli dogadać handlowo?
Speak, my and the gods rightly will.
Niestety nie. Niestety nie. Ogólnie to sobie ustawmy to. No zresztą, słuchajcie, jeśli ktoś będzie chciał z nami handlować, to nam to zaproponuje. Nic na siłę.
We hunger for battle.
Nic na siłę. O, ci już, słuchajcie, straty uzupełnili, patrzcie ich. Teraz tu mogę podpiąć jeszcze pod tą flotę?
On course.
Nie.
For honor and glory!
Dobra, podpłyniemy sobie tu.
Put your backs into it, you men! It is an honor to serve Rome.
Żebyśmy już tu mogli wylądować, ale jeszcze tego nie chcę robić.
Steady as we go.
Na razie podrzuć, podciągnijmy tutaj nasze,
Blocked. We cannot pass. At your command.
naszą flotę. Wy jeszcze tutaj straty uzupełniacie, tak? Ile jeszcze wam to zajmie? Dwie tury? Dokładnie.
Ready for battle.
Dokładnie. Dobra, was trzeba będzie wycofać. Ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Teraz tak, tu byśmy sobie mogli zrobić tak, cieśla okrętowy. Nabrzeże wojskowe, port rybacki. Co ja tu mam? Tutaj mamy doki, a to jest chyba tak. Ja tutaj sobie przystań, po prostu zwykłą przystań. Tak, tu zbudujemy sobie świątynię. Tu zbudujemy sobie... Sobie tutaj zbudujemy. Niech będzie to, bo to nam będzie prowadziło, chociaż w sumie nie jest nam aż tak jakoś strasznie potrzebne. Zbudujemy sobie tutaj obóz najemnych całych oddziałów pomocniczych, a tutaj zbudujemy sobie przemysł. Przemysł będzie nam bardzo potrzebny. Dobrze. Teraz tak, na Sycylii zostaje jeden legion. Zgodnie z planem, aby broni się przed ewentualną inwazją wojsk kartagińsko-libijskich. Teraz tak, co my tu mamy? A, tu jest ta Konfederacja Celtyberyjska, czyli Celtów i,
At your command.
i, i, i mieszkańców dzisiejszej Hiszpanii, więc Iberów. Dobra, teraz tak, to sobie przekształćmy. Co my tu mamy? Osada rolnicza, osada targowa. To zrobimy sobie osadę targową. Tu by mi się bardziej przydało tak.
Tutaj to nabrzeże. Tu byśmy sobie zbudowali port handlowy. Tu byśmy sobie zbudowali... Więc to, to zniszczmy, tak. A to też w sumie zniszczmy, bo to już możemy tworzyć jedne i drugie oddziały, a więc to nie będzie nam jakoś strasznie potrzebne. Z kolei tu zbudowałbym sobie oczywiście... No, zbudujmy sobie tu kopalnię. Tam daję karę do ładu publicznego. Yy, dobra, miejsce spotkań niech będzie. Niech będzie miejsce spotkań. No i słuchajcie, zaczęło się tutaj rządy Rzymu.
Your orders?
No i tylko gdzie my możemy tutaj wylądować? To jest... Tutaj na przykład byśmy mogli. Dobra, będziemy się o to martwić w następnej turze.
Yes.
Więc, oj, przepraszam was. Yy, więc lećmy dalej.
For the glory of Rome.
Wy tu kombinujecie, co?
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting.
Yy,
Can you help with this small matter?
Nerw... Nerwiowie chcą pakt o nieagresji, ale za jaki hajs? Jezus Maria, ludzie, porąbało.
The spirits have noticed that our treasure stores are look.
Chyba was porąbało, naprawdę. Porąbało was, bez wątpienia. Wolałbym uderzenie, mm, słuchajcie, z lądu niż z morza.
My lord is willing to lay down the sword. It is not often that he is moved to mercy.
Nie ma takiej opcji. A, Nowa Kartagina. A to nie pójdę. Pokój z Nową Kartaginą. Hmm, to jest...
An acceptance?
A, nie zaakceptowali. Czyli będą chcieli tak hajs za to. A zwiększenie rangi do czwartej. Już tu awansował. O, ten tu awansował sobie kolega, patrzcie go. Hmm. Dobra, co byśmy tu sobie mogli zwiększyć? Dobra, zwiększyć sobie zasięg ruchu na mapie.
Fleet reporting. Returning to shore. Ready for orders. Disembarking now.
Dobra.
Pausing.
My sobie płyniemy na spokojnie.
Orders.
My tu musimy jednak stacjonować jeszcze. Dobra, tu się nam to możemy rozbudować. To też... O! Mieli tutaj jazdę, która będzie strzelecką. To jest ciekawa opcja, jak najbardziej. Yy, teraz tak, tutaj byśmy chcieli, co byśmy tu chcieli? Co ja bym tu chciał?
Nie będzie miejsce spotkań, a tu sobie zbudujemy kopalnię. Tak to zróbmy.
Ready for battle.
No, tu romanizacja już jest siedemdziesiąt procent, bardzo ładnie. To jest osiemdziesiąt osiem procent. Co ja wiem na temat tego miejsca tutaj, co? Hmm. No spokojnie, wszystkiego się dowiemy z czasem. Powiedziano wojnę, dobra, tam się tłuką Celtowie i Germanie ze sobą. No, Seleucydzi przyłączyli się do wojny z Libią, proszę bardzo. Gano frakcję. Bardzo ładnie. Dobra, za trzy tury będziemy mieli, słuchajcie, reformę, taką poważniejszą reformę armii. Z manipułów przejdziemy w kohorty i to będzie dosyć istotne dla nas. Nawet bardzo bym powiedział. No słuchajcie, dwa legiony uderzą na Kartaginę, takie są plany.
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting. Can you help with this small matter? My belly...
No i raczej nie są zainteresowani wojną z nami.
Words can be all that is between people, but we would like trade as well, if you agree it.
A ci Iberowie by chcieli umowę handlową. Dobra, macie mieć umowę handlową.
You speak.
Się zwróci dosyć szybko, bez problemów. No, tu jakaś flota. Co się stało? Jakieś kurde, tu po prostu dziadowskie działania polityczno-intrygowe. To zabezpieczymy awans oczywiście. To jest jeszcze bardziej. Dobra.
Your orders?
Okej, moi drodzy, a więc tak, wy...
Ready for orders. Leaving the ship.
A, dobra, wylądowaliśmy.
Leaving the ship. Yes. Disembarking. That course is blocked. It is an honor to... All hands to the oar!
Dobra, wy odpłyńcie trochę.
Ready for orders. Return.
A wy tu...
That course isn't open to us.
No wyrzućcie resztę siły, no.
We hunger for battle.
Udało się wylądować. No i słuchajcie, ruszamy na Kartaginę.
Laying siege to the settlement!
Tak jest.
Commander.
Zobaczymy, jak pójdzie nam podbicie Kartaginy.
At your command.
No słuchajcie, Kartagina to poważna sprawa, to nie jest byle co. Sobie rozbudujemy. To sobie rozbudujemy. Teraz tutaj brakuje nam tego. To byśmy tu sobie mogli zrobić. Przychody z rolnictwa. Zróbmy sobie to, bo tu mamy trochę rolnictwa, więc spoko.
Eee, spróbujemy, słuchajcie, spróbujemy. No słuchajcie, na razie nasze legiony pokazały ładną wyższość nad siłami, nad siłami kartagińskimi czy też libijskimi. Bez problemu żeśmy sobie z nimi tutaj poradzili. To mnie osobiście bardzo cieszy.
Ready for orders.
Dobra, tu jesteście wy. Jak tu sytuacja w ogóle wygląda? Plus pięć tylko. Tutaj kulturowo jest krucho, mamy tylko pięćdziesiąt pięć procent romanizacji. Znaczy, no można to nazwać romanizacją. Tu jest sześćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć. W Rzymie jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A, a co stanowi resztę? Zobaczmy sobie. E, helenistyczne, ale maleje, z zero przecinek cztery procent. Mm, dobra. Okej, lećmy dalej. W takim razie, bo tu za chwilkę ważne rzeczy się będą działy.
The spirits have noticed that our treasure stores are wanting.
Eee, Pakt o nieagresji za osiem kafli?
Can you help with this small matter?
Naprawdę? No chyba nie.
Will you not give our people a little dog?
No nie pójdę na to, no nie ma takiej opcji.
An end to all...
Za dużo sobie życzycie. Hajsów.
I will be honest. I seek coin as token of your good and continued friendship.
Umowa handlowa, ale za osiem kafli to jest takie trochę przesada moim zdaniem.
While you're
No niestety, żeśmy się nie dogadali. Za osiem kafli wam tego nie zapłacę.
We have simple needs. All we ask is a small amount of wealth. You will hardly notice it.
I chcą sojusz wojskowy z nami. No ja wiem, że wróg mojego wroga to jest moim przyjacielem. Ale no kurde, słuchajcie. Ostro pogrywacie. Za trzy tysiące sojusz wojskowy. To jest dla mnie op-, dla mnie opłacalne. A może spróbujcie zejść jeszcze trochę z tego, co?
My people can only dream of wealth.
dwa tysiące.
My people values...
Dobra, jestem za. Dobra. Konfederacja Celtycka stała się moim sojusznikiem. Co wy tu kombinujecie, co? Trzeba tam wam, wam przerzucić jeden z moich legionów. Dobra, to mamy weterana. Misja zakończona powodzeniem. Dobra, piętnaście i pół tysiąca żeśmy dostali. Tutaj dziesięć tysięcy. Bea Victis. trzynaście prowincji. Dobra, ładnie, ładnie to wygląda. To trzeba rozbudować. Uzyskano cechę super. Jak tu sytuacja? To rozbudujmy. To rozbudujmy.
To rozbudujmy, to rozbudujmy i to też rozbudujmy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, mam sporo żarcia, więc myślę, że mogę sobie pozwolić na takie troszkę tutaj
Commander? We hunger for battle.
ciekaw-, ciekawsze działania.
At your command.
Dobra, moi drodzy. Dobra, moi drodzy. Rozpocząć oblężenie Kartaginy.
None will escape.
O Jezus, oni tu mają tak wyczerpane oddziały, że no to nie będzie większym problemem dla naszej, dla naszych armii. Na razie utrzymać oblężenie.
Besieging settlement!
Chcę podciągnąć ten drugi legion.
Ready for orders. Make haste, men. Our advance has been halted.
To jest. I teraz uderzmy. Siłą dwóch legionów. No słuchajcie, Kartagina ma tutaj bardzo poważne... Słuchajcie, wybrałem chyba bardzo dobry moment za, na zaatakowanie Kartagińczyków, ponieważ mm, mają oni wojnę w, w Hiszpanii prowadzą, co znacząco ich ogranicza. Mają chyba problemy nawet z żarciem, więc jest to dla mnie bardzo dobry moment. Tak więc słuchajcie, nie traćmy czasu. Ruszajmy do szturmu. Okej, moi drodzy, a więc rozpocznijmy rozmieszczenie naszych sił. No i słuchajcie, to jest... Yy, więcej właśnie tak wyglądała yy, Kartagina. Jest tu bardzo charakterystyczny port, gdzie doki to są chyba. To nie wiem, co to jest. Wygląda jak doki, ale nie jestem pewny w stu procentach. Ale no, robi wrażenie, bez wątpienia. Tutaj jest także świątynia na wzgórzu. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czyja to była świątynia. Oczywiście mm, Rzymianie zrównali z ziemią całą Kartaginę po wygraniu wojny. W sumie było też zrozumiałe. Yy, czekajcie, bo z tej strony nadejdą nasze posiłki. Z tej strony nadejdą posiłki. Jest główny plac, który trzeba będzie zająć. Mam nadzieję, że nie będę musiał włazić aż tutaj. W zasadzie to była kultura punicka, ale też tak bardzo mocno przesiąknięta kulturą grecką. Bo jak sami zauważyliście, oni także używają hoplitów, więc jest to właściwie ta sama rodzina. Szkoda, że nie mogę sobie sam zadecydować, z której strony ta armia pomocnicza ma nadejść. Ale dobra, ale dobra, słuchajcie.
General!
Na razie tak, cofnąć się tu.
Naked swords!
Czy ja chcę, żeby to były nagie miecze? No dobra, niech będą to nagie miecze. Czy to miejsce jest odpowiednie do dokonania szturmu? I to mogą mieć balisty czy inne dziadostwo. To ja się obawiam. Nie wiem, czy nie lepszym miejscem do ataku... Kurde, to są z kolei dwie bramy, to mnie oni rozstrzelają po prostu. Dobra, spróbujmy uderzyć tędy.
Tak jest. Yy, bo wiecie, no kurde. To nie będzie ładne. Słuchajcie, prawdopodobnie to jest ostatnia bitwa naszych yy, manipułów przed, przed reformą w kohorty, więc yy, tak więc się napatrzcie na nie, bo one za niedługo te oddziały nie będą tak wyglądać. Są znacząco zmienione na lepsze, oczywiście. Mamy naszych łuczników. Nasza kawaleria. Rozstawmy ją sobie tutaj. Balisty. Balisty rozstawimy sobie, myślę, tutaj. Nie byłoby źle. Nasz dowódca tu. Dobra, no i zaczynajmy. Otóż tak. Was trzeba będzie wyposażyć w, co ja dałem, płonące pociski. Jak tu podjąć działania, co? Że w pierwszej kolejności zrobić wyrwę w murze. Po to, żeby nie trzeba było się tam jakoś specjalnie wdrapywać na te mury, bo jednak walka na murach to jest straszna rzeźnia.
And into their streets and
Our reinforcements have arrived.
Były posiłki. Dobra, niech oni sobie tu wyjdą na spokojnie. Te nasze siły.
Ballista!
W pierwszej kolejności to właśnie nasze balisty powinny podejść sobie tutaj. Czy prawdopodobnie w ogóle nie będę używał tych sił. Zostawcie się tutaj.
The walls are breached.
No i bardzo ładnie. Teraz tak, yy, zrobiliście dziurkę, tak? Zniszczcie mi tą wieżę teraz. Ktoś tam zginął? Mam nadzieję, że tak. Tak, to bardzo wielu ludzi. Około setki.
Our hidden units have been discovered.
Ładnie walą salwami. Już mogliby strzelać troszkę celniej, ale trudno się mówi. No, bo tak to już dawno nie było tego.
The enemy's tower has been destroyed.
No i bardzo kurna pięknie. Teraz tak, rozwalmy to, ten fragment murów. To jest, ostrzeliwać ich. Ładnie tutaj dostali.
No słuchajcie, zróbmy wyrwę i tyle.
The walls are breached!
Wow! To mi się podobało. Kurde, słuchajcie, tyle wygrać. Tu jeszcze tą wyrwę sobie poszerzę, żeby zniszczyć tutaj tych hoplitów. Oni naprawdę są jeszcze gorliwi. Moim zdaniem nie powinni być już gorliwi. Dobra, no i słuchajcie, teraz wkraczamy i zrobimy im tu rzeźnię taką, że świat jeszcze jej nie widział. No w zasadzie, Rzymianie bardzo się mścili. Wow! Kurde, że ja też tego nie zauważyłem.
The walls are breached!
Zapomniałem o ich flocie, kurde. Oni mi tu moich triali nieźle przetrzebili. Cholernicy, no. Dobra, dojechać ich.
General! Forward! Ready and waiting.
Wywracać na pozycję.
At speed!
Dobra, teraz tak. Wy możecie sobie to zostawić w spokoju.
Naked swords!
Hastati!
Dobra. Podchodzimy.
In service to Rome!
No zostawcie żeście to, no.
Orders understood. Happy to serve Rome!
No niech wystrzelają już resztę amunicji.
One of our units has used all its ammunition.
No myślę, że taka wyrwa nam spokojnie wystarczy. Zniszczyliśmy tych obrońców samym ostrzałem. Spokojnie. Oszczędzać siły, moje golasy. No słuchajcie, Celtowie.
We hunger for blood and battle!
No, nacierać.
Niszczyć. Dobra, oni coś tu próbują udowodnić coś. Dobra, nasza. Bracie za nich. Ci hoplici nie mają prawa tego przetrwać. Zniszczyć ich! Dobra, popuścili. Ta jest. Dobra, przeciwnik porobiony.
Bowman! Bowman!
Dobra, podciąg- podchodzicie.
The walls are breached!
O, hmm, kolejną wyrwę żeśmy tu mi zrobili. Dobra, e, moi łucznicy, słuchajcie, bo ja was troszkę o was zapomniałem. Dobra, zrobić tam porządek na murach z nimi. Tam. Kurde, są szybcy naprawdę. Jak na oddziale piechoty. To niestety nie są zbyt wytrzymali, no.
The walls are breached!
Na ataki wroga. Dobra. Na razie wstrzymać ostrzał. I ustawicie tu. Dobra, tam to przejmować.
We hunger for blood and battle! Run, Cassio!
Kawaleria wroga, uwaga.
Kill!
Okej. Zróbmy sobie coś takiego. Was ustawić tutaj. Was ustawić tutaj. Dobra, zobaczymy.
Battle ready and eager!
Zatrzymać ich. To jest. Wytłuc wrogów. Dobra. Yy, rozstawić się tu i mi to przejąć. Dobra, słuchajcie, zdecydowane zwycięstwo, słuchajcie, Kartagina nasza.